Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mistersmaku.pl.
Basia Gołębiowska, TVreklama, ze mną Paweł Jóźwiak, cześć.
Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie.
Paweł, gratulacje. Jak się czujesz tuż po wygranej walce?
Dziękuję. Wiesz co, czuję się dobrze, no mogło być zawsze lepiej, bo uważam, że stać mnie na więcej, no ale biorąc pod uwagę te wszystkie przeciwności losu, z jakimi się mierzyłem, złamany duży palec u nogi niespełna 4 tygodnie temu, teraz cały tydzień leżałem w łóżku, byłem ciężko chory, infekcja górnych dróg oddechowych, także jestem zwycięski, jestem zadowolony.
A co takiego poszło nie tak, z czego jesteś nie do końca zadowolony, co mogło pójść lepiej?
No wiem, że mam lepsze umiejętności w tym boksie i nie mogę tak się dawać trafiać z niczego, tak jak się dałem trafić w drugiej rundzie, no po prostu wiesz, po pierwszej rundzie chyba się poczułem, że jestem zbyt bardzo zajebisty i zamiast ruszyć dalej na niego, to nie wiem, stałem i czekałem nie wiadomo na co. Dopiero zdawałem sobie sprawę, że jest remisowo po dwóch rundach i w trzeciej rundzie przycisnąłem.
Masz bardzo opuchniętą twarz, czy doznałeś jakichś poważniejszych kontuzji?
Nie, no dałem się trafić, to mam zwykłe rany wojenne, no. Do wesela się zagoi.
Nic poważnego.
Nie.
Czy walka przebiegała tak, jak sobie umyśliłeś, czy jednak Waszka czymś cię zaskoczył?
Nie no, mocno bije, mocno bije, no nie zaskoczył mnie, no ale no, powinienem to inaczej rozegrać, to wziąwszy pod uwagę te wszystkie okoliczności, że wiesz, mój stan zdrowia, że się dusiłem tym kaszlem, tym wszystkim, co i hali nie ma klimatyzacji, strasznie gorąco, no to dobra, jestem zadowolony. Te rundy naprawdę wydawały mi się wiecznością.
Waszka na wywiadach miał o coś pretensje, ale nie chciał powiedzieć, o co chodzi. Czy ty może wiesz, co to mogło być?
Nie, nie mam pojęcia. No nie wiem, raz go uderzyłem po gongu, no to za to go przeprosiłem, to chyba nie to miał na myśli.
Okej, czyli nic takiego się nie wydarzyło. Czy gdyby ta walka była z Kasjuszem, czy byłaby to cięższa walka, czy też myślisz, że wyszedłbyś zwycięsko?
Na pewno byłaby cięższa, ale wyszedłem zwycięsko, bo wiem, że jestem lepszy od niego w formule MMA. Proste, w boksie bym nie miał z nim żadnych szans, ale w MMA jestem od niego lepszy i tyle, i dałbym radę.
Co masz mu do przekazania? Czy myślisz, że on w ogóle oglądał tą walkę?
Nie wiem, ten król sedesów to mnie nie interesuje, niech siedzi dalej w tym swoim kiblu, bo to jest dla niego idealne miejsce.
Myślisz, że oglądał walkę i tą galę?
Nie wiem, czy taki dusigrosz jak on, to zjadłby własne gówno spod siebie, czy wydałby 50 zł, że jak nie dostał kodu za darmo, a raczej mu nikt nie dostał, bo w Prime u wszystkich to ma raczej przerąbane, to wątpię.
A co dalej z Kasjuszem? Czy on będzie dalej włodarzem?
A jakie jest następne pytanie?
A następne pytanie, jak oceniasz galę ogólnie?
No za dużo nie oglądałem, także ciężko mi powiedzieć, ale myślę, że tak jak słucham komentarzy kibiców, że każdemu się podobało.
A sprzedaż pay-per-view, czy macie jakieś informacje?
Jest okej, jest okej.
Jak ty krótko odpowiadasz mi dzisiaj na pytania.
No nie, no też nie chcę wdawać się w szczegóły, ale na taką kartę, która się posypała, bo przez króla sedesów nam rozwalił main event, rozwalił nam wszystko, wysypały się też inne opcje, to jesteśmy zadowoleni.
A Tazi kontra Tańcula, jak byś ocenił tą walkę?
No co, no nie poszło po myśli Arka. Arek dostał mocny cios w pierwszej rundzie, potem Tazi go przeleżał i to już ustawiło walkę, nie? Już potem Arek nie miał siły, nie mógł nic zrobić.
Jak ogólnie oceniasz Waszkę jako przeciwnika? Czy ciężki przeciwnik?
No ma czym uderzyć, ma czym uderzyć, nie? Ma czym uderzyć, nie? Ale to wiesz, jakbym był w pełni zdrowy, to też by było inaczej, a to naprawdę ciężko mi się walczyło.
To Paweł, jakie teraz plany po walce? Jak będziesz świętował?
Teraz lecimy za nią na Rodos, także pozdrawiamy, będziemy pozdrawiać wszystkich hejterów z wyspy Rodos.
Tak, pozdrowienia z plaży.
Tak jest.
No dobra, to chyba wszystkie pytania z mojej strony w takim razie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców i kłaniam się nisko, dobranoc.
Dobra, dzięki, pozdrawiam, gratuluję.
Dzięki.
Jeszcze raz.